Witamy Was, Franki.
No i
I zapraszam do obejrzenia następnego odcinku.
przedostatniego.
Nie wiem, dlaczego tak macham ręcoma.
Rękoma.
Yy, rękoma, ręcoma. Dobra, yy, zapraszamy do następnego odcinka z serii Let's Play Formuła jeden dwa tysiące dziewięć na PlayStation Portable. Nasze ukochane konsolki. Trzymamy w dłoniach. Jeszcze tylko łyczek wody. Starałem się cicho, a ty mi udajesz głosy różne.
No i jeden z najszybszych torów w F jeden.
Brazylia. Zapowiada się krótszy odcinek. Niedużo, ale zawsze krótszy. Zostaw ten kabel!
Sorry. Następnym razem wejdę z drugiej strony.
Okej.
Oj, mam problem. Musiałbyś mi podać ładowarkę.
Okay. W tym wyścigu?
Tak.
Dobra, to ile? Mówisz, lecimy na hardcora? Trzymaj.
Tak, dzięki. Oj, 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 oj. <laughs>
<laughs> Ojoj, ale on jest krótki ten wyścig, więc...
Tak.
I tak już nie... Ja, ja nie, ja chcę mieć czwarte miejsce. Spróbować przynajmniej.
No to ja ci, że tak powiem, pomogę w zdobyciu tego, bo najprawdopodobniej jak kaczki.
Jak? Powystrzeliwujesz ich?
<laughs> Kabel spadł.
Powyż... Powystrzeliwujesz ich.
Kabel spadł i...
Dobra, ty i tak to odrobisz. Podłącz sobie tą konsolę.
Tylko że jak mi się wyłączy konsola, to już nie będzie ciekawie.
To będzie... To mogłeś pomyśleć wcześniej.
Ale zobaczyłem dopiero wtedy, kiedy startowałem, więc... Aj!
No, fajnie.
Oj, ale mnie spowolniła trawa teraz.
Jedziemy, dobra. Damy radę. Ja chcę osiągnąć tak powyżej dziesiątego miejsca. To by było takie... Takie już lepsze. Lepsiejsze. No kurde.
Lepszy.
Gdzie nasz, gdzie nasz ulubiony polski żwir?
No, Kubica tutaj już wiedział, że na Suzuce nam się nie przyda.
Polski piasek.
Na, e, na São Paulo.
No fajnie. Nie, ja się tak nie bawię. Głupi wyścig.
Głupi wyścig, jest taki krótki.
Ja się tak nie bawię, no.
Okej, już wróciłem do wyścigu.
Życia? Aha, dobra. A... Och, przedostatni wyścig ja tak zwaliłem. Ale mam jedno pierwsze miejsce.
No i będziesz miał miejsce w pierwszej dziesiątce najprawdopodobniej. W klasyfikacji kierowców.
No tak, będę piąty albo któryś szósty czy coś.
Czwarty, piąty, szósty. Masz takie szanse.
No, bo siódmy raczej nie będę. Chciałbym być czwarty, ale słabo tak z tego co widzę teraz. Chyba że się ogarnę, wezmę w garść i... No chyba, a, ale tak się nie bierze w garść, Daniel.
<laughs> Nie tak?
Nie, bierze się w garść zupełnie inaczej.
Strzelę sobie slapa. <laughs>
Nie, bo mam zajęte ręce.
Ej.
No.
Dobra, nie, tu, tu możecie w ogóle przewinąć, bo i tak będę ostatni. To w ogóle nic ciekawego tu już nie będzie, chyba że lubicie jak walę faile. Ale wątpię. To nic ciekawego.
Ajajajajajaj. Rosberg mnie walnął i Vettel mnie walnął i jestem piąty.
No ale zawsze piąty. Oj, oj, oj.
Dla mnie piąty jest jak dwudziesty, ale...
No nie wiem. No dobra, może tak. Na tym poziomie trudności.
Czemu ja tak za szeroko biorę zakręty?
Tak.
Się zastanawiam.
Nie wiem, ja jadę po zielonej linii, przynajmniej się staram. Jeżeli nie graliście, a się z mnie śmiejecie, to spróbujcie zagrać.
Koksy.
Tak.
Teraz. No i trochę zamieszania.
Co tam się dzieje u ciebie?
U mnie, no trochę zamieszania w czołówce, bo jeden jedzie wolniej, drugi szybciej, trzeci.
W końcówce też się robi zamieszanie, bo ja wjeżdżam. Auć, auć, auć. Dobra.
Czyżbym doganiał Jensona, Jensona, Rubensa Barrichello?
Dobra, jestem, nie jestem ostatni.
A ja nie jestem pierwszy. Tylko drugi. Button mnie ubiegł.
Dobra, masz jeszcze jedno. A nie, to już jest ostatni. Wow. Wow, wow, wow. Heidfeld jest przede mną. Już za mną.
No i ja skończę na drugiej pozycji.
Gadem, nie, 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 nie.
O.
Nie, nie mogę być dwudziesty drugi raz, nie? To, to nie, to by nie, to by nie było fajne. Nie, nie, o kurde, jaki fail.
Tyn, tyn.
Nie, no kurde, drugi raz dwudziesty żeby być. Mówiłem wam, ci co przewinęli do tego momentu, to mówiłem wam, że będę ostatni.
God damn.
I tak się stało. Smutny kończę ten wyścig.
A ja, a ja jestem e, drugi.
O. Ty masz dwójkę, ja mam dwójkę.
Tylko ty z zerem.
Aj, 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 szóste miejsce. God damn.
No jeszcze masz szansę spadnięcia na pozycję numer siedem.
Nie, nie pozwolę, dobra.
A masz szansę na osiągnięcie pozycji numer pięć.
Ach, muszę być piąty, muszę być piąty, muszę być piąty, muszę być piąty, muszę być przed, przed Vettelem w następnym wyścigu.
Więc bądź miejsca. Więc emocjonująco będzie w ostatnim wyścigu.
Przynajmniej... Tak, zapraszamy na ostatni wyścig, który zobaczycie najprawdopodobniej jutro, jeżeli widzicie ten filmik dzisiaj, w sensie, że wtedy, kiedy on był wstawiony.
Yas Marina. <laughs> Proszę się nagmatwał.
<laughs> Dobra, nieważne.
Następnego dnia będzie ostatni wyścig sezonu.
No chyba, że oglądacie go później, to już jest.
Dobra, cicho.
Dobra, i koniec. Żegnamy was i zapraszamy do obejrzenia ostatniego, najbardziej emocjonującego wyścigu.
Który będzie jutro. <laughs>